No i kolejny uratowany. Stał dwa lata, wszyscy go naprawiali, niestety nie polegli, nie dali rady. Zrobiliśmy zapłon, zrobiliśmy dużo różnych rzeczy. Żyje. Ale walka była z nim naprawdę spora, nie Rafał?
Tak jak z wiatrakami.
Tak jak z wiatrakami. Ale generalnie żyje, pali, jeździ, także wróci do Poznania, do swojego właściciela. Podorabiamy jeszcze parę rzeczy i wio.
Niech się cieszy.
No i dzisiaj co jeszcze? Zrobiliśmy tą tetetkę. No tutaj były też niespodzianki niezłe, począwszy od zapierdzielonej przepustnicy. E, oczywiście nowe tarcze, klocki. Z tyłu klocków też nie było. W silniku sześć i pół setki oleju. No, dbajcie o swoje motocykle. Bardzo Was proszę, bo zaoszczędzi nam to też dużo pracy niepotrzebnej, a Wam przede wszystkim kosztów. Także zapłon C D I w motocyklach Moto Guzzi jest chyba najlepszą, jak gdyby, jak to można powiedzieć, Rafał? Najlepszą alternatywą i najlepszą inwestycją.
Alternatywą.
O, to miałem na myśli. Żeby ten motocykl naprawdę prawidłowo chodził i żebyście się nie denerwowali, że raz wam jeden cylinder chodzi, raz wam drugi chodzi. Po prostu szkoda waszej energii. Pozdrawiamy Was bardzo w piątkowe popołudnie. My już powoli kończymy pracę.
Tak.
Weekend, jeszcze jest piękna pogoda. Będziemy się jeszcze, Rafał, cieszyć, prawda?
Tak, jeszcze lato przyjdzie.
Pogodą. Rafał też Was bardzo pozdrawia. Italian Classic Motorcycle, Golub Dobrzyń.
Trzymaj tam się ciepło.